Ten odcinek otwiera serię filmów pokazujących pielęgnację starych zaniedbanych drzew w moim sadzie. W szczególności chciałabym trafić do tej grupy widzów, która zadaje sobie pytanie, co zrobić z tym starym drzewem? Co zrobić z tą starą jabłonią? Co zrobić z tym starym sadem? Czy w ogóle warto? Jabłonie to drzewa długowieczne, a szczególnie wartościowe są stare odmiany, które są mniej wymagające i nie muszą być pryskane chemią. Są odporne na mróz i choroby. Więc niech Wam do głowy nie przyjdzie taki głupi pomysł wycinania starych odmian jabłoni i wsadzania w to miejsce nowych, nieodpornych odmian. Zobaczcie, to jest stara antonówka. Została drastycznie ścięta, ale wypuściła młode gałęzie i pomimo, że jej drewno zjadają robale i trawi grzyb, to 1/3 powierzchni kory wystarcza, żeby zapewnić wspaniałe owocowanie. Pokażę Wam też przykład okrutnie zaniedbanego drzewka, które myślałam, że jest dziczką, a okazało się, że jest krótkonóżką królewską. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ją ratowałam, jakie podejmowałam próby ratowania drzew, jakie były efekty, jakie popełnione błędy, jakie były tego konsekwencje, zapraszam Cię do subskrybowania. Kliknij przycisk na dole subskrybuj. Nagrałam już odcinek o bieleniu drzew. Tutaj powinna pojawić się karta. Kolejny odcinek będzie o prostych zasadach cięcia jabłoni.